Szanowni Państwo, dzisiaj do prezentacji mamy cztery wkładki. Są to wkładki typu M C. Właściwie można powiedzieć, że są to takie poszczególne levele i poszczególne etapy rozwoju, jeżeli chodzi o zakup wkładki, wybór wkładki i dobór wkładki. Najtańszą wersją, jaką tutaj mamy, to jest Hana L. Nie widzę pana, jest pan. Czy tu mieścimy się w kwocie do dwóch tysięcy i jest to wkładka, którą gdy klienci mnie pytają, czy wiele osób mnie pyta, jaką wkładkę pierwszą, jaką kupić M C, proponuję im zdecydowanie Hanę. Dlaczego? Po pierwsze oczywiście jakość dźwięku versus cena, którą musimy zapłacić za tą wkładkę, jest naprawdę bardzo korzystna jest ta relacja. Wkładki Hany oczywiście są dostępne na polskim rynku od jakiegoś czasu, choć tak na dobre historia tej marki mm, jest dosyć bogata i dosyć długa. Wcześniej była to Empire, jeżeli dystrybutor będzie mi poprawiał, to, to przepraszam, ale to jest Empire, który Excel, tak? Korp tak, więc y, oni głównie produkowali wkładki O M dla wielu innych producentów. Y, myślę, że jednym z takich wkładek mieliście do czynienia i gdzieś tam współpracowali przy projektowaniu na przykład słynnych Denonów sto trzy czy trzysta jeden. Więc tutaj kolega mnie pytał na korytarzu, w którą stronę pójść, czy kupić wkładkę E M M M do dwóch tysięcy. Ja powiem ze swojego doświadczenia, że wkładka M M za dwa tysiące można, jeżeli ktoś lubi, jeżeli ktoś jest ograniczony pod kątem takim, że nie ma innej możliwości podpięcia wkładki pod przedwzmacniacz gramofonowy. A z drugiej strony, no sorry, ale wydaje mi się, że jednak pójście w M C, która da nam lepszy jakościowo dźwięk, da nam dźwięk, który jest po pierwsze bogaty w informacje, który ma więcej szczegółów, to muszę powiedzieć, że w ostatnim czasie też bardzo dużo takich wkładek właśnie tej marki montuję i praktycznie większość osób, u których to robię, są zadowoleni z tego wyboru. Nie będziemy raczej chyba tutaj mieli w tej chwili możliwość, żeby ją spróbowania, ale proszę mi wierzyć, jeżeli miałbym wybrać tą, a jakąś inną, droższą M M-kę lub w podobnej cenie, zdecydowanie wybrałbym Hanę M C. Hana L jest też również w wersji wysokonapięciowej, czyli możemy ją podłączyć również do przedwzmacniacza przystosowanego wyłącznie do wkładek typu M M. Tu mamy M C, o ile pamiętam, chyba zero przecinek pięć miliwolta jest napięcie wyjściowe tej wkładki. Polecam, naprawdę polecam. Drugą wkładkę tutaj mamy zainstalowaną, to już jest M L i to już jest wkładka, który powiedziałbym level zdecydowanie wyżej od Hany L L, E L i muszę powiedzieć, że już u takich osób dojrzałych, jeżeli chodzi o użytkowanie gramofonów, użytkowanie winylów i którzy stawiają na to, że winyl jest lub być może będzie głównym źródłem dźwięku, to wybór Hany M L Pod gramofony, czy nowe, czy powiedzmy vintage'owe, direct drive'y, nie wiem, Pioneer, J V C, Denony, świetnie się sprawdza w tym połączeniu. Kilka również takich instalacji dokonałem. Jeszcze jedną rzecz, wrócę do H N L. Możemy ją zawiesić praktycznie do większości ramion, które są dostępne w bardzo wielu gramofonach. To może być lżejsze ramię, może być cięższe ramię, może być tak zwane średnie ramię. W każdej tej sytuacji ta Hana doskonale się sprawdzi. To jest lekka wkładka. M L, wracając, jest to wkładka klasę wyżej, może nawet więcej, bo w moim odczuciu, jeżeli ktoś słuchał Denona sto trzy R i chciałby pójść ciut dalej, chce coś więcej z tego winylu wyciągnąć, to zdecydowanie też numer jeden, który polecam, to jest Hana M L. No może nie jestem do końca obiektywny, bo tych Hana M L bardzo dużo poleciłem, ale praktycznie w każdej sytuacji, którą ją zastosowałem i gdzie ją zainstalowałem, się sprawdziła. Na drugim gramofonie mamy zainstalowane dwie wkładki. Jest to Jasmin Żółw, tak? Ok. Ceramiczna wkładka pochodząca z Chin, ręczna robota. I druga to jest Allnic Rose, którą też muszę powiedzieć, że w ostatnim czasie dość mocno zamieszała w moim prywatnym sprzęcie i ja osobiście użytkownikiem jestem właśnie tej wkładki. Jeżeli chodzi o, o Jasminę, to test, który napisałem i recenzję możecie przeczytać na Audio Muzofans. Tam recenzowałem właśnie tą wkładkę, chyba Hany nie jeszcze, ale zobaczymy. Też jest to wkładka troszeczkę bardziej, jeżeli chodzi o Jasminę, jest troszeczkę bardziej specyficzna. Na czym polega? Po pierwsze, jest to wkładka, która jest cięższa. Świetnie sprawdzi nam się w ramionach, które są cięższe. Średnio i wyższej cięższe. Musimy uwzględnić to, że nie jest lekka, musimy pamiętać o przeciwwagie, o przeciwwadze, żeby uwzględnić, uwzględnić wagę tej wkładki i podatność tej wkładki, bo to jest bardziej podatna, nie, nie jest tak podatna powiedzmy jak Hana, bardziej sztywniejsza jest, ale na to trzeba też zwrócić y, uwagę przy wyborze. Tak na dobrą sprawę jest to wkładka, która w moim odczuciu i w tej cenie, którą, która jest oferowana, to trudno znaleźć coś, co ma bardziej punktowy, yy, punktowy bas yy, i obszerny bas. Tej masy basowej w tej wkładce jest naprawdę dużo, ale to nie jest, yy, to nie jest buła. To nie jest jakiś taki bas, który przeważa. Nie, on jest bardzo mocny, jest konkretny, jest mocnym uderzeniem. Yy, I, i to jest taka tego typu wkładka. Natomiast jeżeli chodzi o Alnica Rose, to ja nazywam, nazywam takie brzmienie, taki wkładek yy, wytrawnym. Co przez to rozumiem? Otóż świetna dynamika, bardzo szybki, mocny atak każdego dźwięku, otwarta. Ona nie ma takiego dołu może jak Jasminę. Nie jest tak rozbudowany w sensie ilościowym, natomiast w sensie informacji, przekazu tych informacji jak najbardziej.
Yy, użytkuję już dosyć czas, zamieniłem ją, wcześniej grałem na ortofonie Romanie, więc to też taki vintage'owy cartridge, który w kilku kręgach dość mocno jest popularyzowany i dość mocno się sprawdza. Ja użytkuję to na vintage'owym gramofonie Pioneer P L dziewięćdziesiąt, P L siedemdziesiąt Mark dwa. I co, chyba zaczniemy od, od Allnica Rose. Zaczniemy od tej wkładki, którą w tym zestawieniu mamy najdroższą. Co więcej, a, jeszcze jedna ważna rzecz. Do końca nie możemy powiedzieć, że te wkładki jesteśmy w stanie tutaj w stu procentach porównać, ponieważ o ile gramofony mamy takie same, to mamy zupełnie inne ramiona. Więc tutaj pewnie Janek by opowiedział coś więcej. Ja tak patrzę na te ramię i powiem szczerze, pierwszy raz mam do czynienia z tym gramofonem, ale jest to ramię, które przypomina mi do złudzenia ramię M T, czyli ramię, które było stosowane w gramofonach przeznaczonych do studia nagraniowego, do radii, do rozgłośni, czyli to takie ciężkie maszyny, które, które służyły w, właśnie w radiach. Okej. Posłuchajmy zatem Allnic Rose. A nie, jeszcze mi się coś przypomniało. Sposób budowy tej wkładki, sposób, w jaki jest nawinięta cewka i w jaki sposób jest poprowadzona. Otóż wiele razy spotykam się też z, z pytaniami, czy pójść we wkładkę mono. Są puryści, którzy bardzo lubią płyty winylowe nagrane w latach pięćdziesiątych, które są nagrane właśnie w mono i pytają, co kupić mono, czy pójść w jakąś wkładkę mono i czy, czy kupić i czy warto w to się bawić w ogóle, nie? Bo musimy sobie zdać sprawę, że nie jesteśmy w pełni doskonale odwzorować tego materiału, który jest nagrany na płycie winylowej tradycyjną wkładką. Układ ułożenia cewek i prowadzenia, prowadzenia igły. Akurat jest to model, który umożliwia nam doskonale również cieszyć się z nagrań, które są nagrane w trybie mono. O cenę mnie pytają Państwo, więc odpowiadam, niecałe dziewięć tysięcy kosztuje Allnic Rose. Mm. Czego jeszcze nie powiedziałem o takich aspektach technicznych, zero przecinek cztery miliwolta wyjście, o ile pamiętam, i Fritz Geiger, jeżeli chodzi o szlif igły. Myślę, że to Państwo na w miarę możliwości tutaj panujących warunków jesteście w stanie usłyszeć te detale, tą szczegółowość i tą rozdzielczość tej, tej wkładki. W ogóle fajnie, że to są akurat te głośniki, Jan, przywiozłeś, bo, bo to są takie głośniki, które po pierwsze, oczywiście tuba ja akurat lubię też, ale ten głośnik na takim zawieszeniu tutaj tekstylnym jest bardzo szybki, precyzyjny, jest całkiem fajny, także fajnie, że udało się to tak zestawić. Jeszcze chciałbym o jednej rzeczy Państwu powiedzieć. Otóż warto mieć przedwzmacniacz, który jesteśmy w sobie w stanie dopasować idealnie do wkładki. Nie zawsze jest tak, że jeżeli producent nam Oferuje osiemdziesiąt ohmów, czy sto, czy cztery siedem i tak dalej. Nie zawsze to się odzwierciedla w konkretnym ustawieniu w przedwzmacniaczu. Oczywiście producent wkładki zaleca jakąś daną impedancję wejściową, ale to sami musimy tak na dobrą sprawę ocenić sobie we własnym systemie. I, i to też nie jest tak, że tutaj cokolwiek ulegnie uszkodzeniu. Nie, nic nie ulegnie uszkodzeniu, to tylko mamy, regulujemy tak na dobrą wejście. Porównywaliśmy sobie trzy wkładki: Allnic Rose, Jasminę, Jasminę Żółw i, i Hanę. Oczywiście zawsze musimy przy wyborze wkładki do własnego systemu uwzględnić po pierwsze, czy będzie pasowała ta, ta wkładka konkretnie do tego ramienia, czy będzie nam się podatność zgadzała, czy wyjdziemy z częstotliwością układu rezonansowego pomiędzy osiem a dwanaście herców i tak dalej, i tak dalej.
Ale co są? Czy tą wkładkę, nie? Ale tam Tą, co teraz leci, ale on sobie, wiesz, no nis, niskobudżetowa. Naprawdę.
Jeżeli mm, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej lub macie jakieś pytania, możecie pytać na mojej stronie na Facebooku nowakaudio lub też zachęcam Was do zerknięcia na mojego YouTube'a nowakaudio. Tam czasem opowiadam o różnych urządzeniach audio, czy o magnetofonach szpulowych, czy o, czy o wkładkach, czy powiedzmy, czy o gramofonach i wszystkim tym, co jest y, związane z winylem. Tam pewnie też znajdziecie taki ranking podstawowych wkładek jako pierwsze do tysiąca złotych. Ten ranking jest, jest na moim YouTubie. Więc co, zapraszam do polubienia nowakaudio. Dziękuję uprzejmie. Wszystkiego dobrego.